Siemanko, z tej strony Bartek, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak działa czytnik linii papilarnych w Samsungu Galaxy S pięć. I zaczniemy sobie na początek od samego skonfigurowania odcisku palca. I z tego co pamiętam, tutaj możemy dodać do trzech odcisków palca. Ja zacznę sobie od skonfigurowania mojego kciuka, ponieważ teoretycznie najprościej i najszybciej powinno się odblokować telefon za pomocą czytnika linii papilarnych właśnie kciukiem. Jak możecie zobaczyć, ja już wszedłem w taki menadżer odcisków palca. Tutaj sobie klikamy właśnie ten menadżer odcisków palców i musimy po prostu parę razy poprzeciągać naszym palcem po, po prostu z góry po przycisku Home. Niestety musimy to robić dość wolno i z pewnym wyczuciem, ponieważ nie zawsze ten czytnik jest w stanie odczytać nasz, naszą, nasze linie papilarne, kiedy robimy po prostu to w szybki sposób. I tak, mamy już w zasadzie skonfigurowane odciski palca. Musimy tylko teraz dodać proste hasło, które będzie takim kołem ratunkowym, gdyby po prostu czytnik nie działał lub po prostu niepoprawnie odczytywał nasz, nasze linie papilarne. Zrobimy sobie proste hasło jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Aha, czyli musimy tutaj literki też dodawać. Czyli zrobimy test jeden. Robimy dalej, test jeden. Ok, i teraz musimy wybrać sposób blokady ekranu. Klikamy sobie OK i musimy wybrać odcisk palca. I w tym momencie mamy skonfigurowane już w zasadzie odblokowywanie telefonu za pomocą czytnika linii papilarnych. No i pokażę Wam, jakby było najwygodniej odblokować nasz telefon, przynajmniej według mnie. Po prostu klikam sobie na bok, z boku po prostu mamy przycisk Power i przesuwam. I co się dzieje niestety, kiedy w ten sposób przesuwamy palcem, jest on niepoprawnie odczytywany niestety. Tak więc spróbujemy alternatywnej opcji. Klikamy na przycisk Home i przesuwamy. I również nasz palec nie został odczytany. I po prostu zazwyczaj do tego musimy użyć dwóch dłoni i po prostu delikatnie z wyczuciem przesunąć po tym przycisku Home i dopiero wtedy zostaje to wszystko poprawnie odczytane. No i niestety dla mnie to jest ogromna wada, ponieważ najwygodniej byłoby dla mnie po prostu nacisnąć przycisk Home i przesunąć sobie w miarę szybki sposób. I niestety nie ma możliwości, żeby to w tak szybki sposób odczytało nasz, nasz, nasze linie papilarne po prostu. I po kilku po prostu próbach telefon się blokuje, musimy poczekać parę sekund, aż będziemy mogli go po prostu odblokować. Tak więc uważam, że jest to no niestety niedopracowana funkcja tego telefonu.
Ja wiem, że to pewnie chodziło o patenty z Apple'a, bo wiadomo, że wtedy Samsung mógłby spokojnie zastosować tą samą technologię, którą znajdziemy w iPhone'ie, że po prostu przytrzymujemy na przycisku Home, ale pewnie chcieli uniknąć kolejnych pozwów i wprowadzili po prostu przestarzałą technologię, która niestety nie działa najlepiej. Tak więc ja raczej nie będę używał przez okres testowania czytnika linii papilarnych, ponieważ jest to dla mnie po prostu niewygodne, ale chciałem Wam pokazać po prostu, jak ta funkcja działa. Dobra, ja się tymczasem z Wami żegnam, pozdrawiam Was, cześć!